I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss.
Hejka ludki, ogólnie to postanowiłam skomentować prawdziwe historie. Nie pytajcie czemu, zapraszam do oglądania.
Cześć, mam na imię Terence i mam siedemnaście lat. Zależało mi na jednej dziewczynie tak bardzo, że dla niej zdecydowałem się na kradzież.
Ja rozumiem, że każdy może się zakochać, ale żeby od razu kraść.
Zacznę od początku. Pół roku temu poznałem na Instagramie dziewczynę o imieniu Elizabeth.
Dlaczego ja tam widzę rękę, mam rozumieć, że ona to ta ręka?
Oczywiście na początku widziałem tylko jej zdjęcia na profilu. Była niezwykle piękna. Też miała siedemnaście lat i mieszkała kilka bloków dalej.
Jeśli mieszkała kilka bloków dalej, to dlaczego znajduje się na jakiejś bezludnej wyspie? H M M M M, błagam, dajcie jakieś logiczne tło tam. Na przykład to.
Wspólnego.
Widzicie tą wieżę z kubków? Czy on nie wie, co to zmywanie naczyń?
Na przykład oboje uważaliśmy, że jestem wspaniałym facetem i, co najważniejsze, dobrym przyjacielem.
To wspaniale, ale czemu mówisz tylko o sobie?
Próbuję wam pokazać, że byliśmy na totalnie przyjacielskiej stopie.
Może to tylko ja, ale ja nie widzę tam żadnej przyjacielskiej stopy. Co najwyżej kwiaty pod twoimi stopami. Wow wow, czekajcie chwilkę, czemu on przebrał się za klauna Zita?
Zaproponowałem, by umawiała się ze mną na randki za pieniądze.
Nie chcę nic mówić. Ale... Popatrzcie, jak jej się świecą oczka na kasę, nie chcę nic mówić. Ale... Popatrzcie, jak jej się świecą oczka. Tak wąchasz tego pączka. Nigdy pączka na oczy nie widziałeś? Czym ten biedny pączek ci zawinił? Nie, to wybaczcie mi, ale nie chce mi się nagrywać dalej, to jakaś męczarnia. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeśli chcecie więcej komentowania prawdziwych historii, to napiszcie mi to w komentarzu. Ciao.